Cześć, jestem dr Magdalena Wójcik, lekarz ginekolog z ponad 15-letnim doświadczeniem w opiece nad zdrowiem kobiet. Witam Cię na moim kanale, gdzie omawiamy wszystko, co dotyczy zdrowia intymnego bez tabu i z pełną profesjonalnością medyczną. Czy wiesz, że 78% kobiet popełnia błędy podczas golenia miejsc intymnych, które mogą prowadzić do poważnych powikłań zdrowotnych? A może myślisz, że golenie to tylko kwestia estetyczna? Niestety nieprawidłowe golenie może doprowadzić do infekcji, które będziesz leczyć przez miesiące. Nieprawidłowe golenie miejsc intymnych może prowadzić do bardzo poważnych konsekwencji zdrowotnych. Najczęstsze to infekcje bakteryjne pochwy, zapalenie cebulki włosowej, wrastające włosy tworzące bolesne guzki, mikrourazy skóry otwierające drogę patogenom, zapalenie dróg moczowych, a w skrajnych przypadkach nawet ropnie wymagające interwencji chirurgicznej. Badania pokazują, że kobiety, które nieprawidłowo golą miejsca intymne, mają trzykrotnie wyższe ryzyko rozwoju infekcji bakteryjnych. W mojej praktyce widziałam przypadki, gdzie niewłaściwe golenie doprowadziło do hospitalizacji z powodu ciężkiego zapalenia tkanek miękkich. Dlaczego tak wiele kobiet popełnia te błędy? Po pierwsze, brak rzetelnej edukacji zdrowotnej. W szkołach nie uczy się praktycznych aspektów higieny intymnej. Po drugie, ogromny wpływ mediów społecznościowych i pornografii, które promują nierealistyczne standardy. Po trzecie, wstyd przed zadawaniem pytań specjalistom. Wiele pacjentek przyznaje mi, że czerpały wiedzę z nieprofesjonalnych źródeł internetowych lub rad koleżanek. Społeczeństwo narzuca presję estetyczną, nie mówiąc o konsekwencjach zdrowotnych. Kobiety często czują się zmuszone do radykalnego golenia, nie zdając sobie sprawy z ryzyka. W dzisiejszym odcinku omówię 7 najczęstszych błędów popełnianych podczas golenia miejsc intymnych. Przedstawię Ci kompletny, bezpieczny protokół golenia oparty na aktualnej wiedzy medycznej. Dowiesz się także, kiedy w ogóle nie powinnaś golić i jakie są bezpieczne alternatywy. Jeśli ten temat jest dla Ciebie ważny, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i udostępnij ten film swoim znajomym. Zdrowie intymne to temat, o którym każda kobieta powinna wiedzieć. Przedstawię Ci alarmujące dane. Według badania opublikowanego w Journal of Sexual Medicine z 2023 roku 73% kobiet w wieku 18-35 lat regularnie goli miejsca intymne. Z tej grupy aż 68% doświadczyło przynajmniej jednej infekcji lub podrażnienia w ciągu ostatniego roku. Statystyki z mojej praktyki są jeszcze bardziej niepokojące.
85% pacjentek zgłaszających się z infekcjami intymnych przyznaje się do nieprawidłowego golenia. Najczęstsze powikłania to zapalenie pochwy, 34% przypadków, wrastające włosy, 28%, mikrourazy, 23%, infekcje bakteryjne, 15%. Erro 1. Używanie tupej lub brudnej maszynki. To najczęstszy i najniebezpieczniejszy błąd. Marta, 26 lat, przyszła do mnie z ciężką infekcją bakteryjną. Używała tej samej jednorazowej maszynki przez 3 miesiące. Nie myła jej po użyciu. Tupa maszynka nie ścina włosów, ale je szarpie, powodując mikrourazy. Brudna maszynka to siedlisko bakterii. Z medycznego punktu widzenia tupa maszynka zwiększa ciśnienie potrzebne do ścięcia włosa, co prowadzi do uszkodzenia mieszków włosowych i naskórka. Bakterie przedostają się przez te mikrourazy, powodując infekcje. Rozwiązanie. Używaj tylko ostrych, czystych maszynek. Jednorazowe maszynki wymieniaj po maksymalnie 3-4 użyciach. Maszynki wielorazowe dokładnie płucz ciepłą wodą po każdym użyciu i przechowuj w suchym miejscu. Ostrza wymieniaj zgodnie z zaleceniami producenta. Erro 2. Golenie przeciwko kierunkowi wzrostu włosów. Anna, 32 lata, cierpiała na przewlekłe wrastające włosy. Przez lata goliła przeciwko kierunkowi wzrostu, myśląc, że da to lepszy efekt. Rezultat? Bolesne guzki, stany zapalne i blizny. Medycznie. Golenie pod włos powoduje bardzo krótkie ścięcie włosa poniżej poziomu skóry. Gdy włos rośnie, nie może przebić się przez naskórek i wrasta, tworząc stan zapalny. W miejscach intymnych, gdzie skóra jest delikatna, ryzyko jest szczególnie wysokie. Rozwiązanie. Zawsze gol w kierunku wzrostu włosów. Tak, efekt nie będzie idealnie gładki, ale będzie bezpieczny. Jeśli koniecznie chcesz bardzo gładkiej skóry, po goleniu w kierunku wzrostu, delikatnie przejdź maszynką prostopadle do skóry, nigdy pod włos. Erro 3. Brak przygotowania skóry. Karolina goliła się na sucho, prosto po wyjściu z łóżka. Efekt? Podrażnienia, skaleczenia i infekcja. To trzeci najczęstszy błąd w mojej praktyce. Suche golenie to trauma dla skóry. Włosy są twarde, skóra nie jest przygotowana, maszynka przeskakuje po nierównej powierzchni, powodując skaleczenia. Rozwiązanie. Zawsze przygotuj skóry. Weź ciepłą kąpiel lub prysznic. Ciepła woda zmiękczy włosy i otworzy pory. Użyj miękkiego peelingu żelowego, żeby usunąć martwy naskórek. Nałóż żel lub pianę do golenia. Nigdy mydło, które wysusza skórę. Oto 5 dodatkowych częstych błędów. Przyciskanie maszynki zbyt mocno powoduje skaleczenia i podrażnienia golenie podczas menstruacji, gdy skóra jest bardziej wrażliwa. Używanie dezodorantu zaraz po goleniu, alkohol w składzie, powoduje pieczenie i podrażnienia.
Noszenie obcisłej bielizny bezpośrednio po goleniu zwiększa tarcie i podrażnienia. Ignorowanie reakcji alergicznych. Kontynuowanie golenia mimo podrażnień oto bezpieczny protokół golenia miejsc intymnych. Przygotowanie. Weź ciepłą kąpiel przez 5-10 minut. Oczyszczenie. Użyj delikatnego żelu micelarnego do higieny intymnej. Peeling. Zastosuj delikatny peeling żelowy, unikając błon śluzowych. Skrócenie włosów. Jeśli włosy są długie, przytnij je nożyczkami do 2-3 mm. Nałożenie środka do golenia. Użyj żelu lub pianki, nigdy mydła. Golenie. Krótkie, delikatne ruchy w kierunku wzrostu włosów. Płukanie. Chłodną wodą, żeby zamknąć pory. Osuszenie. Delikatnie osusz ręcznikiem, nie trzyj pielęgnacja. Nałóż delikatny balsam bez alkoholu i zapachów. Pamiętaj, nigdy nie gol codziennie. Skóra potrzebuje minimum 48 godzin na regenerację. Po operacjach ginekologicznych. Unikaj golenia przez minimum 6 tygodni lub do czasu zgody lekarza. Podczas ciąży. W trzecim trymestrze rozważ pomoc partnera lub specjalistki. Zmienione proporcje ciała zwiększają ryzyko skaleczenia. W klimacie tropikalnym gol rzadziej, używaj środków przeciwbakteryjnych, noś bawełnianą bieliznę. Po intensywnym treningu poczekaj minimum 2 godziny po wysiłku. Rozgrzana, spocona skóra jest bardziej podatna na podrażnienia. Przy skórze atopowej skonsultuj się z dermatologiem. Możesz potrzebować specjalnych preparatów. Natychmiast skonsultuj się z ginekologiem, gdy wystąpi gorączka powyżej 38 dB z towarzyszącymi objawami miejscowymi. Ból uniemożliwiający chodzenie lub siedzenie, ropne wypryski lub owrzodzenia. Nieprzyjemny zapach z niecharakterystycznymi upławami. Powiększone węzły chłonne w pachwinach, objawy utrzymujące się dłużej niż 5 dni mimo odpowiedniej pielęgnacji. Nawracające infekcje więcej niż 3 razy w roku. Nie czekaj. Wczesne leczenie zapobiega poważnym powikłaniom. Mit 1. Golenie powoduje, że włosy rosną szybciej i grubsze. Prawda. Golenie nie wpływa na szybkość wzrostu ani grubość włosów. To optyczne złudzenie. Ścięty włos ma tępy koniec, który wydaje się grubszy. Mit 2. Kobiety muszą golić miejsca intymne dla higieny. Prawda, włosy łonowe pełnią funkcję ochronną. Ich usuwanie nie jest konieczne dla higieny. Przeciwnie, może zwiększać ryzyko infekcji. Mit 3. Wszystkie kobiety golą miejsca intymne. Prawda? To mit medialny. Badania pokazują, że 40% kobiet w ogóle nie usuwa włosów intymnych lub robi to sporadycznie. Mit 4. Golenie miejsc intymnych chroni przed chorobami przenoszonymi drogą płciową. Prawda? To niebezpieczny mit. Golenie może nawet zwiększać ryzyko zakażenia przez mikrourazy skóry.
Mit 5. Po goleniu skóra musi być idealnie gładka. Prawda? Lekka szorstkość po kilku godzinach to normalny efekt odrastania włosów. Próby uzyskania idealnej gładkości prowadzą do podrażnień. Aby utrzymać zdrowie intymne niezależnie od tego, czy golisz czy nie, noś bawełnianą, przewiewną bieliznę. Zmieniaj bieliznę codziennie, a po intensywnym wysiłku od razu. Używaj delikatnych środków do higieny intymnej o pH 4,5, 5 i lub 5. Unikaj irygacji pochwy, zaburza naturalną florę bakteryjną. Pij minimum 2 litry wody dziennie. Dobrze nawodniona skóra jest zdrowsza. Jedz probiotyki, wspierają naturalną florę bakteryjną. Regularnie zmieniaj ręczniki i pościel. Po kąpieli dokładnie osusz okolice. Intymne, unikaj długiego siedzenia w mokrym stroju kąpielowym. Jeśli jesteś partnerem kobiety, pamiętaj, jej decyzje dotyczące ciała należą tylko do niej. Nie wywieraj presji na golenie czy jego brak. Wspieraj ją w świadomych wyborach zdrowotnych. Jeśli zauważysz objawy infekcji lub podrażnień, delikatnie zasugeruj konsultację medyczną. Dla matek. Rozmawiajcie z córkami o higienie intymnej otwarcie i bez wstydu. To część edukacji zdrowotnej. Nie narzucajcie swoich preferencji, ale uczcie bezpieczeństwa. Podsumujmy najważniejsze punkty. Używaj tylko ostrych, czystych maszynek. Zawsze przygotowuj skórę, gol w kierunku wzrostu włosów, nie rób tego zbyt często, a przy jakichkolwiek niepokojących objawach skonsultuj się z lekarzem. Pamiętaj, nie ma obowiązku golenia miejsc intymnych. To twój wybór. Jeśli decydujesz się na golenie, rób to bezpiecznie. Twoje zdrowie jest ważniejsze niż społeczne oczekiwania. Jeśli ten materiał był dla Ciebie wartościowy, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał. W komentarzach napisz, czy znałaś te informacje, a może masz dodatkowe pytania. Udostępnij ten film swoim znajomym, być może uratujesz kogoś przed poważnymi powikłaniami zdrowotnymi.